Witajcie na kanale politycznym. Na front nadciąga zima, a Rosja po kolejnych porażkach przechodzi do defensywy. Amerykańscy analitycy z Instytutu Studiów nad Wojną ocenili, że obwód chersoński był bardzo ważny dla Putina, który postrzegał go jako bazę do dalszych ataków na ukraińskie terytoria. Po porażce pod Chersoniem Rosjanie skupią się na walkach w obwodzie donieckim i atakach na infrastrukturę krytyczną. Jak podkreślają eksperci, Ukraińcy przejęli inicjatywę w tej wojnie i tej zimy będą raczej stroną atakującą. Jeśli walki osłabną, ukraińska armia może spróbować zaskoczyć wroga i przeprowadzić większą ofensywę. Czy siły ukraińskie mają potencjał, by jeszcze przed nadejściem pełnej zimy spróbować odbić Mariupol, Melitopol i Berdiańsk? Zapraszam na materiał z komentarzami generałów Waldemara Skrzypczaka i Bena Hodgesa. Jak analizuje Nowaja Gazeta Europa, po wycofaniu się z prawego brzegu Dniepru rosyjska armia ma spore rezerwy doborowych jednostek, które może przerzucić na inne rejony frontu. To samo mogą jednak zrobić Ukraińcy, którzy na dodatek mają niezawodne HIMARSy paraliżujące rosyjską logistykę. Możliwy jest scenariusz, w którym załamuje się cała rosyjska obrona na południu kraju, a Kreml traci między innymi Berdiańsk i Mariupol. Według byłego zastępcy głównodowodzącego siłami NATO, brytyjskiego generała Richarda Sheriffa, oddanie Chersonia jest ogromnym upokorzeniem dla Putina. Ponadto utrata prawego brzegu Dniepru jest dla Rosji wielką porażką militarną, porównywalną z wyparciem wojsk rosyjskich z okolic Charkowa, być może nawet bardziej znaczącą. Dwa imponujące zwycięstwa ukraińskich sił zbrojnych, jedno po drugim, pokazują, że porażka Rosji jest już bardziej niż realna. Konsekwencje dla Putina osobiście i dla całego rosyjskiego reżimu będą ponure. Likwidując rosyjski przyczółek na prawym brzegu Dniepru, Ukraina uwolniła siły porównywalne z rosyjskim zgrupowaniem, które wróciło na lewy brzeg. Prawdopodobieństwo, że wojska rosyjskie zaryzykują sforsowanie Dniepru i ponowne wkroczenie na prawy brzeg, jest praktycznie zerowe. W konsekwencji Ukraina będzie mogła przesunąć na inne odcinki frontu większość wojsk skoncentrowanych na prawym brzegu i w jego pobliżu. A to oznacza czternaście pełnokrwistych brygad, które stały się faktyczną rezerwą operacyjną ukraińskiej armii. Rosję oczekuje co najmniej sześć nowych ukraińskich brygad po cztery do sześciu tysięcy żołnierzy, każda w Donbasie, w Zaporożu lub w okolicach Swatowego. Strefa odstrzału południowej Ukrainy przez ukraińską artylerię dalekiego zasięgu znacznie się powiększyła, aż do podejść do Krymu. Dzięki dodatkowym znaczącym rezerwom ukraińska armia jest w stanie posuwać się zarówno w rejonie Ługańska, do Swatowego i dalej do Starobielska, jak i w kierunku południowym. W szczególności w wyniku przełamania frontu w pobliżu Wuhłedaru otwierają się perspektywy ofensywy na Melitopol, Berdiańsk i Mariupol. Może to doprowadzić do załamania się całej rosyjskiej obrony na południu kraju.
Tak analizuje sytuację na froncie generał Waldemar Skrzypczak. Trwają przygotowania do negocjacji. Wielcy gracze typu Chiny i U S A spotkali się, podali sobie ręce, to jest pozwolenie na rozpoczęcie rozmów za kulisami. I one trwają. Nikt nie ujawnia faktów, ale oni się spotykają, rozmawiają z udziałem przedstawicieli obu stron, czyli Ukrainy i Rosji. Skierowanie się Ukraińców na Melitopol bardziej realnie pozwoliłoby myśleć o przecięciu okupowanych przez Rosjan terenów. Obie strony będą się spieszyły, żeby dokonać takich rozstrzygnięć, które pozwolą im mieć kartę przetargową przy stole negocjacyjnym. Dla Ukraińców szansą jest przecięcie tego połączenia lądowego Rosja-Krym, uderzając w kierunku Melitopola, a nie Mariupola. Jest to krótsze ramię operacyjne. Jeśli rozetną połączenie lądowe Rosji z Krymem, to będzie poważny sukces Ukraińców. Blisko Melitopola jest zatoka, która łączy się z Morzem Azowskim. Wystarczy tam dojść, zamknąć kierunek i po operacji. Po takim manewrze Ukraińców rosyjskie wojska byłyby częściowo okrążone. Rosjanie odtwarzają teraz odwody operacyjne, które rozmieszczają nad północną granicą Ukrainy. Nie użyją ich na wschodzie, bo tam mają wystarczające siły, ale mogą użyć tych sił na północy w celu wykonania jednego, dwóch uderzeń, takich, które spowodują, że znowu zagarną część terytorium Ukrainy. Mogą tam uderzyć po to, żeby zająć teren, aby mieć tę kolejną kartę przetargową przy stole negocjacyjnym. Ryzyko ataku Rosji z północy jest bardzo realne. Myślę, że Rosjanie zimą będą mieli gotowe odwody. Znając Rosjan, są gotowi uderzyć, kiedy zetnie mróz. Natomiast według byłego dowódcy sił lądowych U S A w Europie, emerytowanego generała broni Bena Hodgesa, siły zbrojne Ukrainy mogą wyzwolić Mariupol i Melitopol do stycznia przyszłego roku. Następnie rozpocznie się odbijanie Krymu. Generał opublikował także mapę zasięgu różnych rodzajów broni z okupowanego Chersonia. Oto co powiedział generał Hodges. Hajmarsy wkrótce będą wystrzeliwane z Chersonia. Podejścia na Krym są w zasięgu ręki. To osłabi rosyjską obronę, podczas gdy lewe skrzydło kontrofensywy zajmie Mariupol i Melitopol do stycznia. Następnie rozpocznie się decydująca faza kampanii – wyzwolenie Krymu. Pociski ATACMS miałyby natychmiastowy pozytywny wpływ na postępy ukraińskiej armii, która przy ich pomocy mogłaby z powodzeniem atakować rosyjskie bazy na Krymie. Przypomnijmy, że ósmego listopada Ben Hodges w rozmowie z Radiem Swoboda mówił, że jego zdaniem Ukraina może wyzwolić Krym w przyszłym roku. Według generała wynik ukraińskich operacji na wschodzie jest już nieunikniony, a siły Ukrainy nabrały nieodwracalnego rozmachu. Jego zdaniem, jeśli postrzegać ukraińską kontrofensywę, która rozpoczęła się we wrześniu, jako jedną wielką operację, to lewe skrzydło kontrofensywy wyszło z Charkowa i jest teraz w pobliżu Doniecka i kieruje się na Mariupol, a drugie skrzydło zaatakowało Chersoń.
Jak powiedział generał Hodges, więc oba te skrzydła zbiegają się na Krymie. Wszystkie drogi prowadzą na Krym, a gdy będą się coraz bardziej zbliżać, będą mogli użyć HIMARSów i innych precyzyjnych rakiet dalekiego zasięgu, aby atakować rosyjskie cele na Krymie. I dlatego wierzę, że Ukraina wyzwoli Krym do lata.